Witam serdecznie na konferencji Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość. Pragnę Państwu zaprezentować lidera naszej listy w okręgu siedlecko-ostrołęckim, pana Krzysztofa Tołwińskiego. Jest to były wiceminister skarbu, poseł szóstej kadencji, aktywny rolnik. Ostatnio taka, taka była akcja, gdzie pan Krzysztof upomniał się o jakość polskiej żywności, gdzie pokazał konserwę, zwrócił uwagę na skład, na zawartość tej konserwy i stwierdził, przy, przy czym pewnie wszyscy się z tym zgodzimy, że to bardziej jest podobne do miny przeciwpiechotnej niż do jedzenia, które ma nam służyć. Poproszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Tołwińskiego.
Właśnie ten projekt Konfederacja, który został wzbogacony w ostatnim tygodniu o właśnie ten bardzo istotny segment, komponent rolników, rolników i konsument, konsumentów. W związku z tym, że mamy dzisiaj do czynienia z taką, a nie inną polityką rolną i, i chcę Państwu powiedzieć, że tych rządów Prawa i Sprawiedliwości w koalicji z P S L-em, z Polskim Stronnictwem Ludowym, no jest, mamy już dosyć. Można powiedzieć, ktoś zaraz zapyta, no jakiej koalicji? No niestety, proszę Państwa, jest taka koalicja. Rządy, polityka rolna w zakresie e, uwarunkowań gospodarczych rolnictwa niczym się nie różni Prawa i Sprawiedliwości od Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jest ta sama polityka, to są te same tory. W związku z tym w sposób zdecydowany mówimy, że trzeba dać odpór takim podejściu do polityki rolnej w Polsce, a wiadomo, że polityka rolna, interes polityki rolnej jest niesamowitym interesem polskiego konsumenta i będziemy się mocno koncentrować w tejżeż naszej kampanii wyborczej, ale w ogóle pracy Konfederacja. Dla mnie to są lata pracy w zakresie dobra konsumenta, w zakresie wskazywania, jak powinno być rolnictwo zbudowane, tak żeby polscy konsumenci dostawali bezpieczną żywność, no ale jednocześnie, żeby się nie działo to, z czym mamy do czynienia. Mam nadzieję, jak będą pytania, to jeszcze bardziej to sprecyzujemy. W związku z tym dzisiaj bardzo mocno w okręgu siedleckim odwołujemy się, tak zwanym siedleckim, dotyczy, czyli okręgu numer osiemnaście, odwołujemy się właśnie do tych kwestii związanych z rolnictwem. Jest to okręg konserwatywny, jestem polskim konserwatystą, także bardzo, bardzo mi to, nie ukrywam, odpowiada. Proszę Państwa, ktoś tam i Paweł, jak żeśmy rozmawiali, no może będzie jakiś spadochroniarz. Zapewniam Państwa, że nie jestem po prostu u siebie, jest to tylko powrót z tego tytułu, bo chyba to jest Podlasie, tak? No właśnie, więc to jest, osobiście mieszkam od tysiąc pięćset dwudziestego czwartego W tak zwanym Podlasiu Północnym, na tak zwanym Podlasiu Północnym, czyli obecnie to jest powiat siemiatycki. Moja pierwsza praca w Nadleśnictwie Siedlce to właśnie tutaj, tutaj była w Siedlcach, niedaleko gmina Wiśniew, Leśnictwo Lipniak. Także, także czuję się i zawsze znaczna część rodziny jest oczywiście tutaj. Naszym celem jest wynik dwuprocentowy Konfederacji. Wszelkie przesłanki są Dwu, przepraszam, dwucyfrowy, dobrze, <laughs> tak jest, no Paweł poprawia.
Dwucyfrowy.
Wszelkie przesłanki są, są kochani, z tym, z tym związane na dzisiaj. Bardzo ten, ten istotny, istotny aspekt związany właśnie z ruchem konsumenckim, czyli wskazujemy, w ostatnim czasie wskazywali, wskazaliśmy na bardzo niepokojący raport Najwyższej Izby Kontroli, który się, się pojawił w zakresie badania i nadzoru nad żywnością. Niewydolne państwo polskie, brak skoordynowania, jesteśmy po prostu truci. Nie ja to mówię, to stwierdziła Najwyższa Izba Kontroli.